Pięć pomysłów na inwestowanie w talent zgodność. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj inwestujemy w talent zgodność i pokazuję Wam moje pięć pomysłów, jak to można zrobić. Pomysł numer jeden. Naucz się rozróżniać konflikt od konfrontacji. Często nie wchodzimy w coś, bo wydaje nam się, że to jest konflikt, a tak naprawdę to może być konfrontacja, która jest naturalnym stanem niektórych zespołów, grup, w celu uzyskania jakiegoś zgodnej, zgodnego działania. Jeżeli umiemy odróżnić jedno od drugiego, to możemy bardziej świadomie działać. Więc warto zobaczyć, co odróżnia jedno od drugiego, jak przekształcać konflikty w konfrontację, jak w dobry sposób taką konfrontację wywoływać, bo czasami warto to zrobić. Pomysł numer dwa. Bądź mediatorem. Osoby z talentem zgodność, kiedy ten talent jest dojrzały, mogą być świetnymi mediatorami. Warto się tego nauczyć. Podsuwam tutaj książkę Negocjuj, jakby od tego zależało Twoje życie, Chrisa Vossa. Bardzo praktyczna, bardzo dobra książka, która mówi o tym, jak, jak być dobrym mediatorem. Z tym się wiąże też nauczenie się sprawdzania, czy ludzie mają takie samo zrozumienie sytuacji. Warto też się tego uczyć. Pytać, rozmawiać z nimi, sprawdzać, co jedna grupa rozumie, co druga grupa rozumie, gdzie jest wspólna część, na której można budować. Pomysł numer trzy. Zidentyfikuj, co pomaga się uspokajać. Ludzie w stresujących sytuacjach mają określone potrzeby. I jednym pomaga to, innym coś innego, żeby się uspokoić. Warto się nauczyć tych rzeczy, warto zebrać sobie takie portfolio rzeczy, co sprawia, że ludzie zaczynają być spokojniejsi, że zaczynają rozmawiać, a nie tylko krzyczeć, denerwować się, kłócić się. Jeżeli będziecie umieli stosować takie sposoby wprowadzające spokój, obniżające ciśnienie w zespole, to będziecie mogli dużo skuteczniej z takimi zespołami pracować i sprawiać, że będzie ten zespół razem, razem działał w jakimś wspólnym celu. Bardzo tutaj polecam zapoznanie się z N V C, Porozumienie bez przemocy. Jest to jeden ze sposobów komunikacji, który bardzo pomaga właśnie w tym obszarze. Pomysł numer cztery. Zostań facylitatorem. Facylitator, czyli osoba, która przeprowadza grupę, zespół przez jakiś proces grupowy. Umie dostrzec, jakie są potrzeby w grupie, jakie są potrzeby pojedynczych członków zespołu, co sprawia, że zespół się otwiera lub zamyka na siebie. Więc studiując, ucząc się facylitacji, znajdziecie wiele pomysłów na to, jak z zespołem pracować, jak z grupą pracować. I to Wam pomoże być skuteczniejszymi w zaprowadzaniu zgody, sprawianiu, że zespół razem zgodnie pracuje w jakimś, w jakimś kierunku. Pomysł numer pięć. Znajdź miejsce, gdzie możesz bezpiecznie dzielić się przemyśleniami. Dla osób z talentem zgodność warto mieć taki safe space, bezpieczną przestrzeń, gdzie można te swoje spostrzeżenia, to co się widzi, co się dzieje w grupie, w zespole, bezpiecznie zapisać, podzielić się tym, porozmawiać. Może to być grupa osób, z którymi się czujecie bezpiecznie i których możecie podzielić się takimi rzeczami. To może być ileś tam osób, z którymi rozmawiacie jeden na jeden. To może być jedna osoba, której czujecie się duże zaufanie, bezpieczeństwo, z którą możecie przegadać jakieś tematy. Może to też, może to też być dziennik, gdzie po prostu zapisujecie swoje myśli i przez to obniżacie swój stres i, i napięcie w danej sytuacji. Przez to łatwiej Wam jest być zespołem i pomagać zespołowi osiągać wspólne, wspólne działanie, wspólny, wspólny sposób pracy. To tyle. To było moje pięć pomysłów na inwestowanie w talent zgodność. Mam nadzieję, że niektóre z nich będą dla Was przydatne. To też ostatni odcinek z serii Inwestuj w Talenty, gdzie podawałem pięć pomysłów na inwestowanie w te talenty. Ale już przygotowuję kolejną serię, więc obserwujcie, obserwujcie mój profil, moje kanały, bo niedługo pojawią się nowe odcinki. Dzięki za oglądanie wszystkich trzydziestu czterech odcinków. Do zobaczenia.